Cześć, a dziś przychodzę do Was, aby pokazać Wam mój codzienny makijaz. Właśnie miałam się malować, tak pomyślałam, kurczę, pokażę Wam, bo pytacie często o ten podkład Glam Nude z L'Oreala, więc pokażę Wam, jak on sam wygląda na twarzy, bez przypudrowania, bez korektora i tak dalej. Dodatkowo mam też kilka innych rzeczy, których jeszcze w akcji u mnie nie widziałyście. Makijaz codzienny zajmuje mi maksymalnie 15 minut, robię to wszystko naprawdę bardzo szybko. Znaczy nie wiem, czy to w ogóle makijażem jakimś nie wiadomo jakim można nazwać. To jest taka codzienna moja rutyna i no i tyle, zaraz Wam pokażę, jak to wszystko wygląda. I dobra, zaczynam od tego podkładu. Nakładam go palcami, tak jak Wam mówiłam wcześniej. Jakoś tak się przyzwyczaiłam. Kiedyś spróbowałam pędzlem i niestety, ale nie wyglądał dobrze. Jest biały. Jak go rozcieracie, to właśnie wychodzą z niego te pigmenty brązowe, bo jak chcecie go nałożyć właśnie pędzlem, to on nie jest taki brązowy, on jest wtedy bardziej biały, bo mówię, te pigmenty jakby się rozpuszczają pod wpływem ciepła po prostu naszego palca, tak więc jak nakładacie pędzlem, on zupełnie inaczej wygląda i w ogóle mi się on wtedy nie podoba. Także trochę jest taki szorstki i tępy, ja Wam to mówiłam, takie jakby te granulki są wyczuwalne, natomiast mi to nie przeszkadza, ja się do niego już przyzwyczaiłam i całkiem dobrze mi się go używa, a nawet bym powiedziała, że bardzo go lubię. Jest delikatny, nie obciąża naszej skóry, więc na tą pogodę jak znalazł. Natomiast to krycie, no mówię, jest bardzo niewielkie, więc jeżeli wyszukacie krycia, to no nie będzie to podkład dla Was po prostu. On wygląda bardzo naturalnie, delikatnie wyrównuje koloryt, ale kryć nie kryje jakoś specjalnie. Natomiast on bardzo ładnie się trzyma cały dzień, jest dość matowy, nie wysusza mojej skóry, bo stosuję go już naprawdę długi czas i nie zauważyłam, żeby moja skóra była bardziej sucha przez niego, a używam go praktycznie codziennie. I trochę tu. Ja się troszeczkę opaliłam, więc mój dekolt nie jest już taki biały, jak był ostatnio, bo ostatnio musiałam naprawdę, słuchajcie, dość dobrze go tutaj rozsmarowywać jeszcze przy, wiecie, tutaj między szyją a moją twarzą, dlatego że dość duża różnica była. Teraz widzę, że troszeczkę bardziej się to zlewa, bo on nie jest tak, jak widzicie, najjaśniejszy. On jest taki delikatnie opalony, co bardzo ładnie wygląda moim zdaniem, zobaczcie, na skórze. Ale jeżeli jesteście białe, macie biały dekolt, no to musicie niestety pamiętać, żeby go dobrze tutaj wszędzie rozetrzeć, żeby nie zostały Wam takie krechy. Także podkład wygląda tak. Delikatnie jest ta buzia rozświetlona, jest matowa i rozświetlona, to jest ekstra moim zdaniem połączenie. Teraz użyję tego kamuflażu z Catrice na cienie pod oczami. Bardzo go lubię, to jest, słuchajcie, rewelacyjny produkt i stosuję go po prostu każdego dnia. On nawet jak mam worki pod oczami, to on nie wygląda źle. W sensie nie podkreśla jakoś specjalnie tych worków. Zobaczcie. Bardzo ładnie.
W 100% może nie zakryje, bo przynajmniej nie moich, bo ja mam naprawdę duże wory i cienie. Natomiast wygląda oko dużo, dużo lepiej. Patrzcie, tutaj mam nałożone. Także produkt jest rewelacyjny, też nie wysusza mojej skóry, więc jeżeli szukacie czegoś, co dobrze kryje, to polecam Wam. Nie wiem, jakby się sprawdził zwykły kamuflaż z Catrice, czy to jest to samo, no konsystencja podobna, ale nie wiem, nie jestem w stanie powiedzieć Wam, czy... Pamiętam, że jak go kiedyś miałam, to ten kamuflaż oczywiście w tym słoiczku, to pamiętam, że jak stosowałam na jakieś zaczerwienienia, to miałam przesuszoną skórę. Po tym nie mam. Także troszeczkę jeszcze sobie tutaj dołożę. Ja stosuję, jak widzicie, tylko tutaj, w tej części właśnie tutaj pod okiem, natomiast nie po całości. Na resztę strefy pod oczami, nazwijmy to tak, używam ten Perfect Stay korektor z Astora w kolorze 001 Ivory. On też jest ładny, taki jaśniutki, rozświetlający. Trochę tutaj, bo ja mam bardzo, bardzo czerwone żyłki, czerwono-fioletowe, więc o, nie używam go jakoś specjalnie dużo, delikatnie, naprawdę słuchajcie, wszystko delikatnie. Szczególnie teraz, jak jest zima, to słuchajcie, mogę sobie trochę więcej korektora nałożyć, natomiast czy podkładu, czy czegokolwiek, wiadomo. Natomiast teraz to wszystko tak z umiarem, żeby ładnie rozświetlić, delikatnie przykryć, ale żeby nie zrobiło mi się jakieś, wiecie, jakaś gruba warstwa pod okiem, bo tego bym nie chciała. Wklepuję delikatnie tak ręką, raczej pędzli ostatnio nie używam za dużo, powiem Wam szczerze, tylko do cieni i do pudru. Także tak to wygląda. Troszeczkę tego korektora biorę też tutaj pod nosem. Ja mam bardzo czerwony tutaj pod nosem. Zawsze. Czy mam katar, czy nie mam. Mam też takie żyłki, popękane naczynka jakby. Więc tutaj muszę stosować. Mam też taką kropkę tutaj na nosie, więc też sobie delikatnie... On ogólnie dobrze kryje. On nie jest zły ten korektor, muszę Wam powiedzieć. Przyzwyczaiłam się już teraz do niego i uważam, że jest całkiem spoko. Trochę jak duch teraz wyglądam. Delikatnie też tu nakładam. O, tak to wszystko wygląda. Teraz przypudruję sobie strefę T pudrem z Ecocery i tym pędzlem z AliExpress, który zresztą bardzo lubię. Delikatnie nakładam. Słuchajcie, puder nakładam pędzlem, nie nakładam takim wacikiem, ani tym takim, wiecie, puszkiem, dlatego że nie chcę, żeby aż tak na mega, na maksa była ta buzia przypudrowana. Chcę tylko troszeczkę po prostu jakby bardziej może utrwalić ten krem BB.
Przypudrować tak, wiecie, żeby się po prostu trzymał, nie żeby był taki płaski mat, bo jakoś tak ostatnio nie lubię mieć dużo pudru na twarzy. I resztę twarzy, słuchajcie, omiatam pudrem banana z Wibo, bardzo lubię również. Jest bardzo delikatny, ma ładny kolor żółciutki, więc o, za dużo mi się nabrało. I szczególnie właśnie korektor pod oczami nim przypudrowuję sobie tym pudrem, bo mówię, on jest taki delikatny, nie wysusza, więc jakbym tamtym przypudrowała, to mogłabym mieć troszeczkę suche to miejsce, natomiast tutaj pod oczami, natomiast tym pudrem jest ok, już tak robię od dłuższego czasu, więc to jest taki makijaz, który, słuchajcie, wykonuję naprawdę już długi czas, więc no, wszystko jest sprawdzone, wszystkie kosmetyki, które Wam pokazuję, są sprawdzone i naprawdę Wam polecam. Jeżeli szukacie czegoś właśnie fajnego, utrwalającego, to banana, ten puder jest naprawdę dobry, ale nie matuje. Ok, teraz bronzer. Jeśli chodzi o bronzer, to dzisiaj użyję tej czekoladki Milky Chocolate z Lovely. Mocno napigmentowana, już Wam mówiłam, więc trzeba uważać, żeby sobie za bardzo nie pomazać policzków. W sensie nie zrobić plam żadnych. Nie jest to łatwe, muszę Wam powiedzieć, z tym bronzerem, naprawdę. Bo on jest na tyle ciemny, mimo tego, że moja buzia nie jest jakaś super biała, to on i tak jest na tyle ciemny, że no na pewno też dużo zależy od pędzla. Jeżeli im większy, taki bardziej rozczapiżony pędzel, tym na pewno będzie delikatniej się nakładać niż takim, jak ja mam teraz, taki mega precyzyjny. To jest pędzel z Glam Brush, który, wiecie co, oprócz tego, że kształt i wielkość ma idealną, to nie jest jakiś super mięciutki i fajny. No to ja mam jeszcze taki pędzel do blendowania cieni i też muszę Wam powiedzieć, że jest strasznie sztywne to włosie. Strasznie, od początku było. Także to nie jest tak, że ja gdzieś, nie wiem, źle go myłam czy cokolwiek. Po prostu od początku takie było i no i tak mi zostało. Także mam zwykłe pędzle z AliExpress, które są dużo bardziej miękkie i właśnie na pewno jakby pędzel był bardziej miękki, to też by inaczej się nakładało ten bronzer. No ale akurat sobie ten wzięłam, bo miałam pod ręką, więc szyję też delikatnie. Czasami biorę większy pędzel, natomiast teraz na razie sobie tak przejadę tylko. Nie zostawiam raczej szyi, także nic nie nakładam. Troszeczkę bronzera musi być. Nie jakoś nie wiadomo ile, żeby wiecie, nie było, żebym nie miała co bluzek potem brudnych jak zakładam. Natomiast troszeczkę myślę, że warto nałożyć. Teraz takim pędzlem nakładam rozświetlacz. Wczoraj widziałam, że któraś z dziewczyn na YouTubie mówiła, że takim nakłada, nie wiem, która to była, stylizację, że nakłada bronzer. Powiem Wam, że nie umiem nim nałożyć bronzera. Jakoś tak nie wiem, każdy ma jakieś swoje metody i każdemu jest wygodnie w inny sposób nakładać, czy rozświetlacz, czy bronzer, czy cokolwiek. Natomiast ja jakoś mam tak, że Ten pędzel jest dla mnie idealny, zobaczcie, jak to ładnie rozświetla, bo też trzeba pamiętać, że często zauważyłam w filmikach, że dziewczyny jak się tak malują i nakładają rozświetlacz jakimś takim zwykłym pędzlem, to potrafią go tyle nawalić, że potem jak ruszają twarzą, to słuchajcie, mają tak mocno po prostu nałożony ten rozświetlacz, że dla mnie to jest troszeczkę za dużo, aczkolwiek to też jest kwestia gustu, ja nic nie mówię, każdy nakłada jak chce, tylko dążę do tego, żeby Wam powiedzieć, że ten pędzel nakłada bardziej, bardziej tak subtelnie ten rozświetlacz, więc zobaczcie. Nie wydaje mi się, żeby to jakoś mega dużo tego rozświetlacza było. Delikatnie, jak Wam pokazywałam, czoło sobie rozświetlam, ja mam niskie czoło, więc delikatnie sobie rozświetlam troszeczkę nos i tutaj nad ustami. Natomiast tutaj uważam z tym rozświetlaczem, dlatego że ja mam tu wiecznie, słuchajcie, mi się świeci, więc muszę uważać, nie nakładam tam za dużo. Teraz brwi. Brwi przeczesuję moją szczoteczką z AliExpress. Delikatnie. One są w miarę, zobaczcie, mi urosły już. Słuchajcie, takie włoski małe mi tu wyleciały i mi przeszkadzają. Dzisiaj nałożę sobie na brwi tą kredkę z Lovely, tą ciemniejszą, dwójkę. Wezmę sobie może jakiś, czekajcie, jakieś lusterko, tylko nie wiem, gdzie mam jakąś paletkę, żeby mi się lepiej nakładało, kurczę. No dobra, spróbuję, chociaż nie wiem, czy dam radę. Wezmę sobie może jakieś większe lusterko, bo trochę jestem za daleko, żeby nałożyć bez lusterka. Tym bardziej, że wiecie, brwi to brwi. Ja uwielbiam brwi i muszą być ładnie pomalowane. Reszta nie musi być tak ładnie, ale brwi lubię, jak są ładnie podkreślone. Oczywiście mi też nie zawsze, słuchajcie, wychodzi równo. Poczekajcie, telefon dzwoni. No i kurczę, przerwali mi, ale dobra, maluję dalej. Tą brew mam pomalowaną. Zobaczcie, dużo nie trzeba było, dlatego że, tak jak mówię, moje brwi są w miarę zapuszczone, że tak powiem. I nie trzeba wcale jakoś specjalnie ich mega podkreślać. Bardziej tutaj chodzi właśnie o wyrównanie, bo one nie są równe. I bardziej właśnie chodzi o to, żeby mniej więcej je wyrównać, niż jakoś tam domalowywać, no bo no, są w miarę okej. No mówię, ta jest, no zawsze jedna jest trochę inna i niestety tą w ogóle ciągle podnoszę, tak wiecie, nie, którąś, tą ciągle podnoszę, zobaczcie, nie wiem, jak ja to robię, nie, to jest niekontrolowany ruch po prostu i ciągle ją podnoszę i dlatego ona wygląda, jakby w ogóle była inna, natomiast ona jest taka sama. Okej. Dobra, odstawię sobie to lustro. I teraz znowu to rozczeszę, także ja nie zostawiam raczej brwi, chociaż powiem Wam, że ostatnio lubię mocniej pomalowane brwi, także wtedy używam sobie tej pomady i nawet stosuję jej dość dużą ilość. Jakoś tak mi się, nie wiem, ostatnio podobają mocniej pomalowane brwi, ale dzisiaj tak to zostawię, dlatego że pomadą malowałam ostatnio i Wy to widzieliście i nałożę Taki sam żel z tej samej serii, z Lovely. Akurat mam tutaj ten ciemniejszy, ale to nie ma znaczenia, czy weźmiecie ciemniejszy, czy jaśniejszy, on w zasadzie ma taki sam kolor na brwiach. No chyba że macie jasne brwi, to może zauważycie różnicę, ale na moich ciemnych wygląda dosłownie tak samo. Także nakładam sobie. Szczerze Wam powiem, że nie wiem, czy ten żel w ogóle coś daje. Natomiast nałożyłam go, ale nie wiem, czy nałożona na tą kredkę w ogóle w jakiś sposób ją powoduje, że ona się dłużej trzyma. Mi i tak, ja brwi nie dotykam, więc te brwi mi się trzymają cały dzień, więc spoko. Teraz nałożę, słuchajcie, taki cień. To jest już końcówka Sensing Velvet Touch. Zmazało mi się wszystko. Nie wiem, co to jest za numer, ale chcę Wam pokazać tą końcówkę, dlatego że jak zobaczycie taki cień, to jest taki bardzo beżowy, taki nude. Jeżeli zobaczycie ten cień, to naprawdę kupcie go sobie. On jest tak dobry, w sensie takim, że jak dobrze nałożycie go tutaj w załamanie, to on jest 100 razy lepszy niż jakakolwiek baza. I mówię Wam serio, dlatego że moja powieka też jest ogólnie, potrafi się przetłuszczać, w sensie takim, że robi mi się taka kreska tutaj, jak za długo mam jakiś cień. Natomiast z tym cieniem naprawdę oko jest pomalowane przez cały dzień i wygląda tak samo, jak wyglądało rano, bo te cienie potrafią się ścierać. Jak macie właśnie przetłuszczającą się powiekę, to te cienie potem tak byle jak wyglądają i niestety oko nie wygląda już jak ładnie pomalowane, tylko jak wszystko jest takie zebrane na powiece. Natomiast mówię, z tym cieniem on w ogóle bardzo ładnie kryje. Oprócz tego, że nałożyłam trochę korektora, to jeszcze jak właśnie nałożę ten cień, to całe to oko będzie takie właśnie bardzo... Całe będzie takie bardzo, wiecie, jednolite. Nie wiem, skąd ten cień w ogóle wytrzasnęłam. Ja go kiedyś przez przypadek sobie kupiłam i naprawdę jestem bardzo zadowolona z niego. Także nałożyłam. Tak delikatnie rozcieram, bo on jest trochę jasny. Nakładam go też na dolną powiekę, dlatego że staram się tak jakoś mieć ten makijaz taki rozświetlający. Co prawda dzisiaj on nie będzie taki stuprocentowo rozświetlający, bo nie nałożę świecącego cienia, ale tak się staram jakoś ten makijaz, żeby, wiecie, ta buzia była taka w miarę... Czekajcie, nos mnie swędzi. Żeby ta buzia była taka w miarę rozświetlona. I teraz nałożę sobie kredkę. Dlatego, że nie zawsze konturuję to załamanie. Czasami nakładam jakiś cappuccino cień, czasami nie. Dzisiaj nie będę akurat nakładać, bo na co dzień ostatnio nie nakładam, bo po prostu mi się nie chce. Nie nakładam też czarnej kredki, dlatego że czarna jest trochę przytłaczająca. Jak nakładam czarną, to jednak wolę jakąś z Avonu, na przykład, no nie wiem, czy tutaj akurat będę miała, na przykład jakąś taką Black Eyes z takimi drobinkami, to ona jest taka prawie czarna, to wtedy wolę to oko troszeczkę tam jednak przyciemnić sobie cieniem jakimś takim, wiecie, cappuccino. Natomiast jak nie konturuję oka, to wtedy nakładam taką brązową kredkę najczęściej i to jest Rimmel.
Nie wiem, czy oni mają więcej tych kredek z tej serii. Natomiast ja uwielbiam, Jezus, jak mi nos swędzi, słuchajcie. Ja uwielbiam tą kredkę, ona bardzo ładnie wygląda i nakładam ją po prostu na całą powiekę, tak naprawdę. Kiedyś nakładałam tylko od połowy, a teraz nakładam sobie, czekajcie, od samej tutaj, od samego kącika. Nie robię żadnych wywijasów, chodzi tylko o to, żeby troszeczkę to oko było bardziej podkreślone, w sensie, żeby nie było takie, wiecie, takie wszystko takie mdłe, bo jednak kredka troszeczkę daje kolor i szczególnie taki ładny właśnie taki na pół ciepły, na pół zimny brąz, bo to jest właśnie taki kolor. On powoduje, że to oko wygląda naprawdę bardzo ładnie. O, widzicie? Różnica jest, trochę lepiej wygląda i wywijasów, tak jak mówię, nie robię, bo ja nie mam na to rano czasu. Także tak wygląda podkreślone oko. Zaraz sobie domaluję drugie i wrócę do Was. Ok, tak to wygląda. I teraz w międzyczasie wzięłam sobie paletkę z Catrice. Bardzo często ją używam. To jest ta paleta Nude 010. Bardzo ją lubię. Słuchajcie, wszystkie kolory są ekstra. No może te dwa najciemniejsze są najmniej używane przeze mnie, ale reszta, te pierwsze cztery są naprawdę super i używam jej bardzo często. Aha, a propos tych kresek jeszcze Wam powiem. Te kreski nie są dociągnięte do samego końca. Ja mam opadające powieki, więc też nie dociągam ich tutaj do samego końca. Raczej staram się kilka, tak dosłownie milimetrów wcześniej tą kreskę jakby zakończyć, czyli ona nie jest tak równo tutaj z końcem oka. Troszeczkę wcześniej się kończy, żeby, mówię, to oko nie było takie, wiecie, no. I teraz biorę ten biały cień, mam jeszcze biały perłowy, to w zależności jak już mi się chce. Nakładam na taki pędzel z H&M-u stary. I tutaj delikatnie sobie rozświetlam. Powiem Wam, że kiedyś tego nie robiłam. To jest naprawdę bardzo, bardzo istotny krok tak naprawdę w makijażu, bo to oko zupełnie inaczej wygląda, ten makijaż zupełnie inaczej wygląda. Co prawda mi się to ściera bardzo szybko, dlatego że moje oczy łzawią i niestety ten biały cień nie trzyma się zbyt długo, ale nałożę sobie chociaż trochę. I poczekajcie, bo mi teraz wpadło do oka, no kurczę. Dobra. Okej, tak to wygląda. I jeszcze nałożę, jakby tego było mało, białą kredkę z Bell. Tak jak Wam mówiłam, ona jest taka mega kredowa. Nie wiem, czy to widać, no ale to jest taka mega biała. I nałożę ją właśnie na linię wodną, dlatego że też ostatnio lubię ten krok. Ja mam takie, słuchajcie, momenty, że używam białej kredki i nie lubię białej kredki. Robię kreski, nie lubię kresek. Akurat teraz właśnie aktualnie tak się maluję, więc dlatego Wam to wszystko pokazuję. Czekajcie, żeby tutaj nie było...
Dobra. Z tą kredką nie przesadzajcie, dlatego że mówię, ona jest mega biała i żebyście nie wyglądały po tym tak, wiecie, nie? Że ona się osiądzie Wam tutaj też na rzęsach dolnych i będziecie wyglądały takie, wiecie, jak królowa śniegu, bo nawet jak wyczeszecie szczoteczką z tuszem te rzęsy, to i tak to będzie tak dziwnie wyglądało, więc z tym nie ma co przesadzać. Teraz Volume Shake. Tusz, którego bardzo nie lubię, bardzo źle się nim maluje, jest ciężki jak smok, to opakowanie jest ciężkie, natomiast maluje, nakłada niby tuszu dużo, ale maluje bardzo słabo. Także trochę taki niewypał. Kurczę, staram się przypomnieć teraz, gdzie położyłam paletkę z Wibo. O, no tu mi wpadła. Kurczę, żeby mi się lepiej malowało. Żebym sobie nie pomalowała całego oka. I dobra, nałożę teraz ten tusz. Zobaczcie, nakłada się bardzo dużo. Tu jest tak dużo tuszu z przodu na tej szczoteczce, ale nie maluje się nim dobrze. Nie wiem, ja go nie lubię. Jeżeli macie, dajcie koniecznie znać, czy Wam się dobrze maluje i czy go lubicie. Ja nie przepadam za takim efektem. Jakoś tak nie wiem. Nie jest jakiś bardzo zły, to nie chodzi o to, ale jak na tusz za 40 zł, no bo on tyle kosztuje w normalnej cenie, to spodziewałam się jakby czegoś lepszego. Chociaż on i tak chyba teraz z czasem, no bo ja już go używam z miesiąc czasu, to teraz już z czasem zrobił się troszeczkę chyba lepszy niż był. Także coś tam podkreśla, ale to nie jest takie podkreślenie, jakie bym chciała. Tak na dobrą sprawę mogłabym powiedzieć, że on, słuchajcie, ani jakoś specjalnie nie pogrubia, ani jakoś specjalnie nie wydłuża. On po prostu nadaje trochę koloru tym takiego bardziej intensywnego tym naszym rzęsom, ale <clears throat> to nie jest jakby, nie wiem, efekt jakiegoś pogrubienia, czy nawet wydłużenia. No wydłużenia to chyba w ogóle. A pogrubienia też nie, one są chude, one są po prostu, mówię, one są chude, tylko nabrały trochę takiego bardziej intensywnego czarnego koloru moim zdaniem. Ja lubię mieć dość mocno pomalowane rzęsy, szczególnie właśnie przy takim makijażu, gdzie wszystko jest takie dosyć mdłe, no bo tu nie mam nic intensywnego na twarzy teraz. Ani cieni, ani kreski jakiejś powywijanej, więc przydałyby się chociaż rzęsy w jakimś takim, wiecie, mocniejszym wydaniu. Ale nic. Wiecie, już coraz bardziej teraz zaczynam się zastanawiać nad tymi, wiecie, doczepianymi, tymi sztucznymi rzęsami, czy sobie nie zrobić, bo ładnie to wygląda, nie trzeba rano się, kurczę, męczyć z tymi tuszami, z tym wszystkim, ale trochę boję się o swoje rzęsy. Ja Wam powiem, że ja to nie lubię tych wszystkich sztucznych rzeczy, w sensie paznokci czy coś, bo nigdy tego nie potrzebowałam i raz, jak pamiętam, koleżanka mi poprosiła, żebym była modelką i zrobiłam już te pazury sztuczne, to było, Jezu, 10 lat temu albo z 15. Ona chodziła do szkoły kosmetycznej, wtedy były te modne te żele chyba, czy jak tam się nazywało. Słuchajcie, ja pamiętam, że to była tragedia. Jak ja ściągnęłam te żele, to myślałam, że po prostu ja byłam przekonana, że ja paznokci nie mam.
Po prostu miałam takie miękkie, gdzie ja Wam nieraz mówiłam, że moje paznokcie są jak blachy. Ale wiecie, szukałam modelki, a ja też w sumie chciałam spróbować, bo to nie jest tak, że ja się jestem zamknięta na jakieś tam różne rzeczy. Dla mnie wszystko jest dla ludzi. Jak ktoś chce sobie coś wstrzykiwać, sobie wstrzykuje. Jak ktoś chce sobie coś poprawiać, sobie poprawia. Po to to jest. Ja tylko mówię o sobie, że jakoś tak, no nie wiem, nie do końca mnie to wszystko przekonuje, w sensie jakbym miała to na sobie robić, ale kto wie, czy z rzęsami się nie skuszę na te rzęsy. No i tak to wygląda. Przy 150 warstwie jakoś on się trzyma, słuchajcie, na tych rzęsach i jakoś wygląda, ale mówię, to nie jest jakiś szał. Ja Wam pokażę to może z bliska. No nie wiem, no ocencie sami, czy Wam się to podoba, czy Wam się nie podoba. Moja ocena jest bardzo na razie taka... Może się jeszcze rozkręci, bo w sumie tu jest tyle tego tuszu ogólnie, to opakowanie jest duże, więc wydaje mi się, że może się jeszcze rozkręcić, bo jeszcze go pewnie z 2 miesiące będę używała, coś czuję. A, no i pokazałam. I na dolne rzęsy wibo Growing Lashes, najlepszy tusz. Słuchajcie, taki tusz ja mam rok czasu, nie? Bo jak maluję tylko dolne, no to czasami też maluję górne, bo on daje taki fajny. Jak ja bym teraz pomalowała górne, to bym miała naprawdę taki efekt, kurczę, sztucznych rzęs u góry. Natomiast nie robię tego dlatego, że ja się nigdzie tak nie wybieram, bo w sensie idę sobie tylko na zakupy. Także nie będę, wiecie, robiła sobie nie wiadomo jakiego makijażu, ale Wam mówię, że często właśnie używam go jeszcze na tusz, który mam, jeszcze przyjeżdżam sobie tym i naprawdę efekt jest super. A jeszcze a propos tego Volume Shake, to słuchajcie, też nie schodzi on dobrze. Ciężko się go ściera z rzęs i często rano wstaję i mam jeszcze właśnie brudne pod okiem na przykład. Nie wiem czemu. Wydaje mi się wieczorem, że go zmyłam, a potem się okazuje, że niekoniecznie. Kiedyś w ogóle nie malowałam dolnych rzęs, bo wydawało mi się, że jest to coś, czego nie trzeba robić. I faktycznie czasami zdarza mi się iść bez pomalowanych dolnych rzęs, ale tylko wtedy, kiedy nie robię białą kredką w środku. I też lubię taki efekt, tylko wtedy muszą być bardzo mocno wytuszowane górne rzęsy. Słuchajcie, musi być jakaś równowaga w tym wszystkim. Okej, trochę sobie pościeram. I tak wyjątkowo mało mi się tutaj pobrudziło. Ja zawsze się, słuchajcie, upierdzielę tym tuszem, jak maluję. Znaczy tym, obojętnie jakim, każdym. Dobra, to jest taki mój codzienny makijaz. I jeszcze Wam pokażę taki błyszczyk sobie nałożę. Precious Shine Miss Sporty 130. Kupiłam go za 4 zeta. Także klei się jak diabli. On jest taki różowo-złoty. No ale dobra, no. Klej, nie klej. Kolor ma ładny, to tam mogę się szęczyć w nim.
Aczkolwiek też za błyszczykami nie przepadam, chociaż no mówię, czasami jest taki dzień, że chce się po prostu mieć coś takiego delikatnego na... No, spoko. I słuchajcie, tak wygląda skończony makijaz. Nie jest to nic skomplikowanego, nie jest to żaden wymyślny makijaz. Ja po prostu tak na co dzień się maluję, tak mnie najczęściej widzicie w filmikach. Przeważnie dokładam sobie tylko pomadkę jakąś. Teraz mam akurat taki błyszczyk neutralny, natomiast często widzicie mnie w jakiejś właśnie pomadce, bo jak wychodzę gdzieś czy wieczorem, czy do kina jadę, czy gdzieś na piwo, cokolwiek, to właśnie stosuję sobie jakąś ciemniejszą pomadkę, a jak idę na co dzień tak gdzieś do, tak jak teraz na zakupy, czy do biblioteki, no to właśnie taką wersję wybieram. Także to już jest wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zapraszam na kolejne filmiki. Do zobaczenia, cześć!